Offline, wow. O, tu aż murzyn zaleciał. O, patrzcie, jest murzyn. Tylko że to nie, nie, murzyn nie ma pieprzyka. Ale murzyn ma tu fajny zarost. Ach, ammunition jest. Okej. No to idziemy. Ojej, to mi się nie podoba, to będzie... Kra, kra, kra. Tak. No idziemy, bo tu będzie zacna winda. Tu, tak? Dobrze mówię tutaj? Jeszcze obejrzyjmy, czy ja tu czegoś nie przeoczę przypadkiem zaraz. Ciu. Dobrze, że się nie zapadasz, agent. No, otwórz się.
This is Baby Bear. Medevac just got here. Glad to hear it.
Mały miś?
Thanks for the help.
Holiday jest małym misiem. Dobra. Zaraz. O, tam jest wzmacniacz zdrowia, odruchów. Już nie pamiętam. Ale to nie, to jest zdrowia. Niebieski to był zdrowia. Tak. Żółty to odruchów. Trzeba zapamiętać. O, no to teraz jedziemy do tej windy. Tylko z której to teraz strony się patrzyło, to już nie pamiętam. A. Lecę, bo chcę. Jep. Miau, trup. O, hello, Alma. Miło mi cię poznać. Dawno żeśmy się nie widzieli. No wbijaj! A, hop. No to idziemy. Miau. Ciu. Drzwi otwierają się w drugą stronę. Interesujące. Aha, pochodzenie nieznane. Nie. O nie. Nie, nie, tylko nie te duchy. Nie. Kurna, do cholery zostało. Idź te wy. Idź te. Idź te, idź! Ojej. Dobra. Jedziemy. Teraz z której to było strony? Z tej czy z tej? Tak, żeby mieć na oku. Z tej. Hello!
I want you out of there as soon as you got Wade and the girls.
Tak jest.
Get them back to base so I can debrief them in person. Good luck in there.
Mhm. Spoko, dzięki. O! To zacnie, my już mamy interwał dziewiąty. Patrz pan. Idziemy. Ja już niedługo skończę Fira, czyli że... Jak skończę Fira, <laughs> teraz patrzniemy zabawę z Resident Evil jeden. Tak. Ja też się cieszę bardzo. O, nienawidzę touchpada w laptopach. Wieżyczka. Zaje fajnie. I dalej.
Cholero jedna zasrana. No zgiń mi! Dziękuję. No, dzięki. Tak mi życie stracić, kurna, dużo. Nienawidzę tych wieżyczek. Nie cierpię ich. No. Ja tam nie idę, bo ona tam będzie. Mam was w dupie. E, Przepraszam? Ale to u mnie standard. O! Tam i tak trzeba iść. Ale dobra, przynajmniej mamy te miny przylepne. Zdalne bomby. Idź. Nie widziałeś mnie. Uspokój się. Chill. Ja ci zaraz zabiorę życie. O, widzisz? Mówiłam, że ja ci życie zabiorę? Okej. Tutaj jest to. I że my musimy iść tu. O. Nie tu. Stąd to żeśmy przyszli, tam były te... O, tu w dół. O, tak, tędy. Zacnie, zacnie, zacnie. Chwila, firma dwanaście interwałów, ale trzynaście to jest epilog, który jest praktycznie tylko filmikiem. Czyli, że no już niewiele nam zostało. Uuu.
Get down!
Ja ci zaraz dam, padnij!
Man down!
No, rannego? Man down? O.
Follow me! Watch out!
Kurna.
Where should I go? Ah!
O, dzięki. To było całkiem miłe. Wciąż tu jesteś, no jestem. Witaj, grubasku. Powiesz coś ciekawego jeszcze? Rozumiem, że nie. O. No tak, drzwiczki popsute, to się tam nie dostaniemy. Chamstwo. Ojej, witam.
This way.
This way. Ja chcę rozpierdzielić. Yes. Dobra. Uuu. Tak.
Help me!
Ojeju!
Oh! I need help!
Ty też? Już lecę z pomocą. Chwila. Ale miałam szczęście. O Jezu, już nie mam szczęścia. Ah! A on się zawsze tu krył. Znaczy zazwyczaj. No i widzę, zmienił miejsce. Chłopak mądry jest. Mm, dziękuję za amunicję.
O, okej. Dawać laptopa.
More info on Origin. The genetic reference they used for the program was apparently powerful psychic.
W projekcie miała nawiązać zdolności psioniczne. To ma sens. Jeśli chcesz mieć dowód do potrzeby, będziesz podejrzewał telepat.
Makes sense. If you want a telepathic commander, you need a telepath.
To była kobieta, była to sobie, że urodziła prototyp.
Anna was a woman.
Wade nie był chyba że jest psychiczną genetycznej doszedł do skoro mieli więcej podbycia się rozwijał w ciele.
It says here she gave live birth to the prototypes. Seems Wade wasn't convinced the psychic characteristics were genetic. He figured there was a better chance they'd be passed along if the beast gestated inside the subject.
W ciele podmiotu. No i wprowadzili ją stan śpiączki, aby stworzony przez nie dziecko wywołali poród.
So they put her in a coma, made her carry a genetically engineered baby to term, and ran into labor.
Co chore. No tak, Alma była biedna.
It's pretty fucking sick.
Ona w ogóle krzyczała, jakie dzieci chcieli zabrać. Ale to już każdy powinien wiedzieć. No i Fettel był drugim prototypem. Tak, tak, był drugim prototypem. Bo pierwszy to ja nie chcę mówić, bo nie chcę tutaj spamić, znaczy <laughs> spamić, e, spoilerować tym, którzy na przykład nie wiedzą tego, kto jest tym pierwszym prototypem. Okej. Jaka cisza. A my idziemy przez te rury. To nie wróży nic dobrego, nie agent? Hop. No tak, jego już wcięło, ale tu powinien się... O, siema. No, to naprawdę sądzisz, że możesz się wydobywać dokumentów zawartych w dysku twardym? General Parts. Sama wykopała sobie grób, będzie musiała go sobie wymusić. Nie bądź pieskiem solnym i wyskakuj tam za nią. Pochodzenie. No tak. A w ogóle niedługo będziemy mieli pewien zaszczyt. O, siema. Znaczy się niedługo, jakiś czas, ale no już w sumie niedługo. Ale jaki zaszczyt i do czego? Dobra, już nie powiem.
I'm going.
Po jajach. Snajper? O, shit. Tak, ale ja nawet nie mam snajperki przy sobie. E, panie, co ty zrobiłeś? Przewrót? Nie, powidzę wysportowany. Hmm. No nieładnie, tak nieładnie. Mi tu o snajperach gadacie, ja tu żadnego snajpera nie widzę. To i wam się w głowie pokićkało. Że w głowach? No. O nie. O, o. Ja tędy nie idę. Spadaj. No i jak zwykle krążymy jakimiś nie wiadomo kurczę czym. No.
It's gonna blow!
O siema! <gasps> Jesus Christ! Macie granat. No tak, to było zacne. E.
Ra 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 ra. Ura ra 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 ra. Spindalaj! Wiedziałam, że tak będzie. A wy tam żyjecie, czy... Spierdzielaj! Jezu! No, co za cholerstwo jedno. Jedne. Hmm, tędy się już nie przedostaniemy. Słodko. Dobra. Będzie trzeba użyć drastycznych metod. Nie, nie tych. Giń. Nie zabieraj mi życia do cholery. Ja nie chcę tracić ich apteczek. No dobra, może jednak nie przeżyliście. No ale tak, ładnie wywołać boom duże i sobie pójść.
What good are you jack-offs? Forget this. The vault is open. Let's finish what we came for.
Nie! Ja będę pierwsza w krypcie, znaczy agent. I ja też. Duchowo z agentem. Ogień, panie! Pieprzyk? Fuck. O ja pierdzielę. Masz pieprzyk. Jak Boga kocham, masz pieprzyk. Pokaż pan twarzyczkę. Tu masz jakieś... Cholera, ja się chcę przyglądnąć komuś, a ty mi tu strzelasz. Który to gnój taki mądry? Ty jest! Zasraniec. A T C mnie zabiło. To jest już niemożliwe. A T C nie zabija. A T C jest za słabe. Mimo to wymia- wymiatają. Dzięki, że tutaj. No i big motherfucker boom. E, to nie tu. Big bada boom? Nie, ja już się nie orientuję normalnie. Masakra jakaś. Cover me. <laughs> Wybacz koleś, ale nie ma kto cię osłaniać. Niestety. To idziemy dalej. Normalnie, żeby zginąć, tak się pchać. Ja mądra jestem, naprawdę. Że to cholerstwo. Chociaż ja wtedy będę miała szybciej drogę. Dobra. Zdychaj. Rozwal się. No. Dać mi jeszcze? Zacnie.
It's gonna blow!
<laughs> Nie zabijesz mnie. Znaczy nie wtrafisz. Ha. Mówiłam? Czy wszystko w porządku? Nie. Nic nie jest w porządku. Chodźcie, koteczki. Pomocy. O Jezu, pomocy! Wzywają pomoc. Ha. Siema.
He's coming! What good are you jack-offs? Forget this. The vault is open. Let's finish what we came for.
This way!
O, siema. Trochę was tutaj mamy.
Grenade! Get down!
O, wy to macie gadane i żytnie. Nie, idź! Panowie, możemy się dogadać. O! Granat. Proszę bardzo. No ładnie się tak pod granat wpakować prosto, nie? To trzeba mieć inteligencję normalnie. O Jezu. Nie straszcie mnie. Dobra, rozdupcymy tu, my tu chcemy tylko pozbierać broń. Amunicję właściwie. Ojoj, rączka odpadła. Mm-mm. O, apteczka, jak miło. No Z, Z, O, Z, A. Ładnie, podoba mi się. Idziemy dalej. F pięć.
Hands up!
Ojoj, nie zauważyłam cię. Granat, rozumiem. No, coś ci się z tym rzutem nie udało.
Stay on your toes.
Nie trać czujności. Kto to powiedział? Głos jakiś dziwnie znajomy.
He's here!
It's here! It's over here!
Man down!
Man down. Tak. Ja ci zaraz dam mędę.
Ah!
Czy może tobie też, też coś zacznie merdać? Co?
Hm. Chociaż nie, wy to nie strażnicy za C, to wam nie będzie merdać. Hold back! To się wycofujcie, jak wam tak pasuje. M Max, dobra. Tam mamy laptopa.
I figured out what a synchronicity event is.
Tylko czy zdarzy miał miejsce, ktoś ścigał Fetelnego, wpadł w szał, miał wtedy tylko jakieś dziesięć lat, chyba zabił kilka osób.
There was an incident where they lost control of Fettel. He suddenly started freaking out. He was only about ten years old at the time, but I guess he killed a few people.
Przez świadectwo odkrył, że istniała telepatyczna więź pomiędzy Fetelem a Almą. Mojej śpiączki doszedł do szkoły kierunku, tylko chce się zamknąć projekt Pochodzenie.
In the investigation, they discovered that there had been a telepathic link between Fettel and Alma, even though she was in a coma.
A, nie, tu pozamykali, to trzeba iść tam na dół.
They concluded that she was influencing him. That must have been why they pulled the plug on Origin.
Dobre, co nie? Fetel miał tylko dziesięć lat. Tylko dziesięć! Przecież to dziecko, a pozabijał. O. Bum. Tak, chcieli pułapkę zostawić na agenta, ale coś im nie wyszło. Oj, panowie, panowie. Kiepska pułapka. Sam agent takie potrafi. Udzin. <laughs> Zacnie. A jeszcze mi nawet nie trafili. Mm, kłódka, kłódka, kłódka. Rozwal się. Ładnie. No to idziemy. Bo już blisko końca jesteśmy. Ale zaraz to jest tak tędy. O, proszę. Oj, kochani, kochani. Jakoś można by było schować te miny czy coś, ale nie.
He's over here!
Over here. O! Ale wy krzyczycie. Ktoś tu jeszcze chce pogadać? A tu mamy ten, ten do przekręcenia. Dobra, tu jest kłódka, a tam mamy jeszcze schody i drabinkę. U, co czym gdzie ona prowadzi? Hmm. Czy ja tu... Ja tu byłam, a ja to spadła. E, nie, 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 my nie chcemy tak spaść. My nie chcemy stracić życia. My kulturalnie sobie zjedziemy. Juhu! Hop. Oj, my pójdziemy tamtędy. O, tu, tędy. Nie tu. To tu.
Nie, żebym nie pamiętała, jak się idzie, ale... Nie pasuje mi coś tutaj. E. Zużyty laptop widzę. Czyli ja się wróciłam? A, tak wiedziałam, że to nie tędy. To nie ta drabinka. O Jezu, nie tak. Dobra, trudno. No nie, tędy już szłam, bo tu są pozabijani. No to wygląda na to, że źle poszło. Dawać mi tą apteczkę. Ale pójdziemy tam tą drugą. No. A tutaj i my pójdziemy tam tą drabinką. Bo tam nas nie było. Tralalala. Trala. Hop. Ja się trzymam od tego z daleka i idę tędy. No tak, nie ma tak w firze krążyć. Fu. Zacnie. A tutaj nas nie było. Na pewno nie. O, cicho. Tutaj się szło. No i tu mnie nie było. Ha, rządzę. Tup, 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 tup. Hop, hop. I hop, tak jest. Mhm. O, tam musimy teraz tego Harlana znaleźć i Alice. W porządku. O, on tu teraz grubasa postrzeli.
I'm just doing my job. And I'm doing what has to be done.
Chlast. Nie no, ten tłuszczyk powinien mu jakoś zamortyzować chyba tę kulę. No i wbił do krypty. Musimy tam iść szybko. O, może być źle, bardzo źle. Nie wiadomo, co on chce zrobić. Znaczy, ja wiem, co on chce zrobić, ale mówić nie będę. Chociaż tak wystarczy, że powiedziałam wcześniej, że on go postrzeli. Pożądali wszystko?
Fuck it.
No.
He, he locked you out. The only way in is to divert power to the door.
No. Spoko. A ty się trzymaj, grubasku. Znaczy, nie wiadomo, czy on w ogóle przeżyje. On potem zniknie w ogóle, a na przykład w tej książeczce, w tym przewodniku, a z F E A R dwójki to jest ten. A tędy się wraca potem. Jest napisane, że on ten, że prawdopodobnie nie żyje, bo o nim nie było żadnych wiadomości później w